Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale Kick Off i zapraszam na kolejny vlog poświęcony lidze angielskiej, a konkretnie jednej drużynie, drużynie, o której mówi się ostatnio głośno, mówi się z uznaniem, mówi się z poważaniem, nie tylko na Wyspach Brytyjskich, ale już także w Europie, bo ta drużyna właśnie wygrała siódmy z rzędu mecz w fazie ligowej Champions League. Miałem okazję to spotkanie komentować. Mowa oczywiście o Liverpoolu i jego starciu z Lille. Do tego meczu za chwilkę przejdę. Ale na początek chciałem powiedzieć o tym, że kiedy powstawał kanał Kick Off przed paroma laty i nagrałem swój pierwszy materiał, który tutaj wylądował, swój pierwszy vlog, to to był materiał, który nosił tytuł Za co warto kochać Liverpool. Ja oczywiście nie jestem kibicem The Reds, jak wiecie dobrze, kocham angielską piłkę, natomiast nie jakoś szaleńczo na punkcie jednego klubu. Lubię po prostu dobry futbol, myślę, że jak wielu z Was. I wtedy taki futbol Liverpool zaczął prezentować ten taki rock and roll pod wodzą Jurgena Kloppa. Mnie się to bardzo podobało. I dzisiaj to samo moglibyśmy powiedzieć o drużynie Arne Slota, która jest takim pięknie pielęgnowanym projektem Jurgena Kloppa, bo niektórym może się wydawać, że dla Niemca to jest taka sytuacja, w której Arne Slot trochę przyćmiewa jego pracę, ale nic bardziej mylnego. Po pierwsze, Jurgen Klopp był wielkim orędownikiem tego, żeby akurat Arne Slot został jego następcą. Po drugie, no sam niedawno Niemiec udzielił wywiadu chyba dla Red Bulla, dla którego teraz zresztą pracuje, i powiedział, że pytany o grę Liverpoolu powiedział top. Wymienił to słowo kilka razy, bo faktycznie tak jest, top. Są na szczycie Premier League, prują po mistrzostwo, chociaż wolą nie zapeszać, bo wiemy, jak to bywało z Liverpoolem. Pięć razy w erze Premier League oni prowadzili w nowy rok, a później mistrzem Anglii nie zostawali. Zresztą to też jest taka bolączka, przypadłość Arsenalu. Są na szczycie Champions League, zapewnili sobie już awans do fazy pucharowej. No i jedzie ten czołg i nie chce się zatrzymać. Dlaczego tak jest? Postaram się to poprzeć liczbami, ale zanim to zrobię, to wrócę do słów, których użył Thomas Frank, czyli świetny menedżer Brentford, po porażce jego zespołu w ostatniej kolejce ligowej i po tych dwóch golach Darwina Nuneza w doliczonym czasie gry właśnie dla Liverpoolu. Powiedział Thomas Frank, graliśmy przeciwko, prawdopodobnie przeciwko najlepszej klubowej drużynie na świecie. Taką frazę można oczywiście rzucić w przestrzeń, internet wszystko przyjmie, ale myślę, że Thomas Frank nie pomylił się, bo łatwo jest znaleźć dzisiaj liczby, które jego teorię po prostu potwierdzą. Liverpool w paru aspektach ofensywnych, jak mawiał selekcjoner reprezentacji Polski Adam Nawałka, zarówno w defensywie, jak i w ofensywie, czy zarówno w ofensywie, jak i w defensywie, zależy co nas bardziej interesuje. Ten zespół jest po prostu bardzo mocny i wielu ekspertów zwraca uwagę na fakt, że O ile za kadencji Jurgena Kloppa Liverpool słynął z tego potężnego pressingu, wpychał rywala do, do bramki, to Arne Slot dorzucił coś jeszcze. Piłkarze pędzą jak do pożaru, żeby po ewentualnym nieudanym pressingu wrócić na swoje pozycje i tam już się zaasekurować, kiedy rywal buduje atak pozycyjny. Ciekawe, ciekawym zjawiskiem było obserwowanie tego podczas konfrontacji z Lille, bo piłkarze Lille, nie mówimy tu o jakichś ogórkach, komuś się może wydawać, że Lille to nie jest jakiś wielki zespół, ale to jest jedna z sił wiodących ligę, jednej z najlepszych lig w Europie. To jest drużyna, która przyjechała na Anfield po dwudziestu jeden meczach bez porażki w lidze i w pucharach. To jest drużyna, która ma naprawdę kilka niezłych indywidualności i dobrego trenera Bruno Genesio. I ta drużyna nie potrafiła wyjść z piłką z własnej połowy. Na trzydziestym czterdziestym metrze od pola karnego Chevaliera, kiedy dopadali piłkarze Liverpoolu do swoich przeciwników, podwajając, potrajając, zakładając ten pressing, absolutnie gubili się goście. To właściwie mm, można powiedzieć cud i przypadek, że strzelili tego gola i to jeszcze grając z przewagą, kiedy Liverpool grał z przewagą jednego zawodnika, ale tak sobie myślę, że to też jest siła Liverpoolu, że kibic siedzący dzisiaj na Anfield może sobie myśleć tak, dobra, straciliśmy bramkę, a zaraz, zaraz my strzelimy. Jest jakiś taki spokój, który dał tej drużynie Arne Slot, ten strumień jego świadomości płynie do drużyny, że panowie, grajcie tylko swoje, a będzie wam dane. I tak też się stało i myślę, że Bruno Genesio mógłby po ostatnim gwizdku powiedzieć dokładnie to, co powiedział Thomas Frank, kiedy jego Brentford przegrał z Liverpoolem. Liverpool jest ultrakompaktowy. Świetne są te liczby takie zbilansowane, zbalansowane pomiędzy defensywą a ofensywą. Liverpool nie jest zależny tylko od Mohameda Salaha, który nawet jak nie strzela goli, to oczywiście absorbuje defensywę, pomaga drużynie, ale Liverpool dywersyfikuje swoje poczynania ofensywne w taki sposób, że pokazuje nam bardzo szeroki wachlarz akcji. Albo to są akcje indywidualne poszczególnych piłkarzy, albo to są stałe fragmenty, albo to są akcje oskrzydlające, albo to jest genialne przerzucenie piłki przez Luisa Diaza na sześćdziesiąt metrów do Mohameda Salaha. Mówię o tej zmarnowanej sytuacji z Lille. Faktem jest, że Salah wykręca absurdalne liczby, już pobił swój wynik z poprzedniego sezonu, a przecież jesteśmy dopiero w styczniu. Jeśli chodzi o tę klasyfikację, w której łączymy gole i, i asysty, bo to było trzydzieści osiem przed tą kolejką Ligi Mistrzów, a wiemy, że Salah dorzucił trafienie. Fantastyczny zresztą gol Mohameda Salaha, tych trafień mogło być więcej i będą kolejne. Oczywiście w tle cały czas wisi sytuacja kontraktowa Mo Salaha, ale z drugiej strony też mi się podoba, jak zarządza swoim zespołem i na boisku, i poza boiskiem Arne Slot. Potrafi żartować z tego, że piłkarze tacy jak Trent Alexander-Arnold, Virgil van Dijk i Mohamed Salah nie podpisali kontraktów. Potrafi zbić dziennikarzy z tropu, mówiąc, że to w ogóle nie ma żadnego znaczenia, skupiamy się na następnym meczu i mam wrażenie, że ten chłód taki pozorny być może, który wytwarza Holender, ten uśmiech pojawiający się jednak na jego twarzy po kolejnych zwycięstwach, to wszystko wprawia Liverpool w takie pozytywne wibracje, w pozytywne drgania. I nawet jeśli Salah coś mówi po meczu w mixzonie, rzuca jakąś, rzuca jakieś zdanie, które później rozszarpują na kawałeczki angielskie media, to Slot sobie z tego nic nie robi. Nie ma czegoś takiego, że on mówi, słuchaj, jeszcze raz takie coś powiesz, to ja cię, nie wiem, odstawię od składu. Wyobrażam sobie, co by się działo, gdyby takie coś Mohamed Salah mówił u Erika ten Haga, kiedy ten był trenerem Manchester United. To pewnie już byłaby ławeczka albo jakiś angielski klub kokosa. Nieistotne. Chciałem Wam powiedzieć o statystykach. Najwięcej goli, najmniej meczów, w których tego gola nie strzelili. Gola Liverpoolu właściwie możemy uznać za pewnik. Tylko jedna porażka w tym sezonie Premier League, przegrana z Nottingham Forest, rewelacją tego sezonu. Najwyższe X G, także najniższe X G przeciwko nim i dopuszczanie rywali do najmniejszej liczby strzałów w Premier League, także najmniej bramek straconych po rzutach rożnych. Co to oznacza? Że Liverpool tak samo potrafi dobrze bronić, jak atakować, co było do udowodnienia, jak mawiał mój koszmarny matematyk. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty zaczął się dla Liverpoolu dobrze. To jest trochę taki, taka sól w rany wszystkich tych, którzy twierdzili, że no nie, pewnie zaraz się zatną, ten okres świąteczno-noworoczny jest trudny, wiadomo, przyjdą kontuzje, jak, jak sobie poradzi z tym Arne Slot. Czekajcie tylko, oni w końcu się wywalą. Nic takiego się nie stało. W tym poprzednim roku fantastycznie punktowali, mieli też najlepszą ofensywę, punktowali na poziomie Arsenalu. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty zaczęli też znakomicie i nawet jeśli Liverpoolowi tego mistrzostwa, będąc liderem po nowym roku, zdarzało się w przeszłości nie dowodzi, nie dowozić, to to niczego nie dowodzi, bo mam wrażenie, że czasami statystyka jest tylko statystyką i za bardzo się tym ekscytujemy, a tak naprawdę musimy realnie patrzeć na to, jak ten zespół, jak ten zespół gra, jak on potrafi reagować na różnego rodzaju wydarzenia boiskowe. I dzisiaj można odnieść takie wrażenie, że Liverpool to jest zespół, który w ogóle nie odczuwa presji, że wszystko robi tak rytmicznie, tak spokojnie, jakby to była jakaś praca w biurze albo przy taśmie, po prostu kolejne paczuszki z trzema punktami zjeżdżają i chociaż kibice Liverpoolu wolą dmuchać na zimne, wolą powiedzieć nie, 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 my absolutnie jeszcze tutaj nie, nie możemy świętować tytułu, bo wiemy, ile razy nam się to wymknęło z rąk. Rozumiem, szanuję takie podejście, natomiast no, patrzę na liczby i tak, gra na wysokim posiadaniu, ponad sześćdziesiąt trzy procent czasu w posiadaniu piłki, średnio wymienionych ponad czterysta trzydzieści podań na mecz. No to są, to są, słuchajcie, absurdalne liczby. Skuteczność tych podań, procent celnych podań osiemdziesiąt siedem. No to Liverpool naprawdę dzisiaj nikogo się nie, nie musi bać. To inni mają się bać Liverpoolu. I, i ten miks Nie tylko umiejętności gry w, w ofensywie, tak jak powiedziałem, w różnych aspektach, ale też miks, mam wrażenie, myśli szkoleniowej Jurgena Kloppa plus myśli szkoleniowej Arne Slota sprawia, że to, co powiedział niemiecki były już menedżer z Anfield, że to jest top zespół, to się sprawdza. Myślę sobie, że też słowa Thomasa Franka mają bardzo realne poparcie w rzeczywistości. Liverpool będzie grał kilka, kilka meczów mniej więcej do połowy lutego, ale co ciekawe, tam się zdarzą tylko dwa spotkania rozgrywane w Premier League. To będzie mecz z Ipswich, mocno poranione po porażce z Manchesterem City. To będzie mecz z Bournemouth, która świetnie gra w tym sezonie, a tak poza tym patrzę sobie na kalendarz. Półfinał Liga Mistrzów jeszcze oczywiście z P S V, półfinał Pucharu Ligi z Tottenhamem i Puchar Anglii z Plymouth Argyle. Także przed Liverpoolem też taki bardzo zróżnicowany czas i pojawiają się pytania oczywiście o poczwórną koronę. Czy Liverpool jest do tego zdolny, czy Liverpool będzie w stanie dokonać takiej sztuki. Trudna to bardzo historia, natomiast moim zdaniem tak, priorytetem to, co powiedział Salah, jest wygranie oczywiście Premier League. W Lidze Mistrzów przy takiej formie, kiedy właściwie każdego rywala, bez względu na to, jak ten mecz się dla Ciebie układa, jesteś w stanie pokonać. Pewnie są też faworytem bukmacherów numer jeden do tego, żeby Ligę Mistrzów, żeby Ligę Mistrzów wygrać. Więc myślę, że będzie totalna koncentracja na tych dwóch trofeach, a wszystko, co się uda więcej, to będzie bonus. Dajcie znać w komentarzach, co Wam się podoba w grze Liverpoolu, co Wam się nie podoba, gdzie widzicie słabe punkty tego zespołu, czy wierzycie w poczwórną koronę Liverpoolu, jakie są priorytety Waszym zdaniem, no i co Wam się podoba względem tego, co robił Klopp u Arne Slota, bo myślę, że tutaj możemy sobie dużo pytań otwartych postawić, natomiast no, jest duża przyjemność w patrzeniu na to, jaką pewność siebie, jaką mentalność ma zespół Liverpoolu, jak dobrze sobie radzi na Anfield. Nie da się dzisiaj przyjechać na Anfield i tak po prostu wygrać. A wiemy, że był już taki moment, kiedy Liverpool był poraniony, ten pancerz był osłabiony za kadencji Jurgena Kloppa i rywale troszeczkę przestali się bać Liverpoolu. Dzisiaj nie ma takiej opcji. Dzisiaj w Anglii i w Europie każdy boi się Liverpoolu. Siedem zwycięstw z rzędu w Champions League. Fantastyczny wynik. Mogą tylko żałować tej straconej bramki, bo to byłby kolejny, chyba szósty mecz bez straconego gola w rozgrywkach o europejski, ten najważniejszy puchar i nawiązanie do rekordu Leeds United sprzed kilkudziesięciu lat. Nie udało się, chwila drzemki i właściwie to jest jedyne zastrzeżenie, jakie mamy do Liverpoolu w tym, w tym spotkaniu, plus jeszcze niewykorzystane sytuacje. To też się, to też się często zdarza, natomiast to jest dzisiaj właściwie drużyna bez słabych punktów albo z niewieloma słabymi punktami. To wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszy vlog poświęcony Liverpoolowi, więc ja zapraszam Was serdecznie do oglądania kolejnych produkcji na kanale Kick Off. Zostawcie kciuka w górę i subskrybujcie kanał Kick Off. Będzie mi wówczas bardzo miło. Ja tymczasem się odmeldowuję. Strzała.